Moje ciało tamtej nocy oszalało, twoje ciało moje ciało omotało, twoje piersi, twoje dłonie, twoje uda, twoje oczy, twoje nóżki czynią cuda. To było wtedy, gdy w nocy do mnie przyszłaś, tak się cieszyłem, gdy ciebie zobaczyłem, a ty od razu zdejmujesz swe ubranie, podchodzisz do mnie i siadasz na kolanie, ja zaskoczony, o wszystkim zapomniałem, zadowolony, od razu się oddałem. Moje ciało tamtej nocy oszalało, twoje ciało moje ciało omotało, twoje piersi, twoje dłonie, twoje uda, twoje oczy, twoje nóżki czynią cuda. Te piękne chwile nad ranem się skończyły, otwieram oczy, brak przy mnie tej dziewczyny, myślami błądzę, czy w nocy tylko śniłem, czy to naprawdę, czy ciebie wymarzyłem następnej nocy. Ktoś puka do mych drzwi, przekręcam zamek, do środka wchodzisz ty. Moje ciało tamtej nocy oszalało, twoje ciało moje ciało omotało, twoje piersi, twoje dłonie, twoje uda, twoje oczy, twoje nóżki czynią cuda. Moje ciało tamtej nocy oszalało, twoje ciało moje ciało omotało, twoje piersi, twoje dłonie, twoje uda, twoje oczy, twoje nóżki czynią cuda.